Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich. Maj, maj rozpoczynam w pięknym miejscu, w Keukenhof, czyli w stolicy tulipanów holenderskich, czyli stolicy Niderlandów. Później popowiadam więcej, a dzisiaj będziemy patrzeć na kwiaty, na, na wiosnę, na życie, które się budzi. Także zapraszam na taką miłą wędrówkę. szesnasty wiek, pierwsze cebulki tulipanów przyjechały jako dar z Konstantynopola tutaj do Holandii. Od tamtej pory jest to dobro narodowe. W dawnych czasach, zanim jeszcze nauczyliśmy się, jak je rozmnażać, te cebulki były no prawie jak złoto. Można było za nie kupić prawie kamienicę. No a teraz Holandia słynie po prostu z tulipanów. Ogrody kwiatowe Keukenhof otwarte są tylko osiem tygodni w roku, od marca do połowy maja. I wtedy odwiedza je niez-, niezmierzona ilość turystów, kilka milionów. Żeby przejść dookoła, wycieczka na sześć, może nawet dziesięć kilometrów, zależy jak daleko chcemy dojść. Chodzę, chodzę i nie mam dość. Tak, z czego słynie Holandia? Oczywiście też z chodaków. Czekaj.
To był chyba najbardziej kolorowy, pachnący, słoneczny film, jaki do tej pory zrobiłam. Zapraszam do oglądania kolejnych relacji z Holandii.